Cześć, to Jakub Budaj, Sobienie Królewskie, dołek numer jeden. Dzisiaj zademonstruję Wam element swingu, który zwiększy ponownie, jak poprzedni filmik, e, Wasz dystans, prędkość główki, czyli znowuż mam nadzieję, że jesteście zainteresowani tym, co będę mówić dalej. Każdy w golfie mówi, że zamach golfowy jest obrotem, że jest rotacją, że my się tylko i wyłącznie obracamy. Gdybyśmy rzeczywiście się tylko i wyłącznie w swingu obracali, to swing golfowy wyglądałby mniej więcej w taki sposób. Jak widzicie, wygląda to dość komicznie, więc ja oprócz tego, że się tym kręgosłupem obracam, to ja również muszę się nim pochylać na boki i to się nazywa w golfie z angielskiego sidebend. Ja również muszę się z tym swingu po, po prostu wyprostować i to wygląda w taki sposób. Więc ja nie tylko się w tym swingu golfowym obracam, ja się również prostuję i ja się również pochylam na boki. Czyli ten sidebend, extension i rotacja, te trzy elementy naraz działające w trójwymiarze, czyli wszystko działa w trzech różnych płaszczyznach, powoduje, że swing golfowy wygląda tak. I teraz, żeby ten swing golfowy rzeczywiście miał więcej powera, żeby piłka leciała dalej, to daję Wam proste ćwiczenie do kontroli swojego finiszu. Chciałbym, żebyście na finiszu czuli, że Wasz pępek jest bliżej celu niż nos. Ok? Każdy daleko uderzający golfista na turze, każdy daleko uderzający amator na swoim polu golfowym w klubie, cechuje go to, że on jest wyprostowany i wyciągnięty pępkiem bliżej do celu niż nos. Oczywiście nie chcemy, żeby to e, wyglądało w taki sposób, że ja zostaję na prawej nodze i uderzam w taki sposób. Oczywiście tego nie chcemy. Zawsze chcemy, żeby energia uderzenia szła do przodu. My mamy się do tego celu obrócić, ale mamy również wy-, wyprostować nasz kręgosłup tak, jakby to, patrząc z boku, wyglądało jak taka cięciwa napięta, ok? I zobaczycie, że dzięki temu będziecie mieć takie wrażenie, że wy się z tej ziemi wybijacie do góry, jak kangury. Tak jak w każdym sporcie, począwszy od skoków wzwyż, skok o tyczce, skok w dal, serwis w tenisie. Myślę teraz o wszystkich dyscyplinach, w których jest element extension, czyli tego wyprostu kręgosłupa. To powoduje, że uderzenie jest dużo bardziej dynamiczne. Główka kija będzie się poruszać szybciej i wszyscy będziemy bardziej zadowoleni, a przede wszystkim nie będziemy wyglądać jak Quasimodo na finiszu.
W taki sposób piłka pójdzie nisko, pójdzie najczęściej w lewo, chyba że główka będzie mocno w prawo od celu, to pójdzie wielkim slice'em i piłka pójdzie bardzo krótko. Jason Day, Rory McIlroy, Brooks Koepka, Gary Woodland. Zobaczcie, jak oni wyglądają na finiszu. W taki właśnie sposób. Demonstracja. Piłka poleciała fajnie, daleko. Ja uderzam bardzo daleko, jak na osobę, która nie ćwiczy zbyt dużo na siłowni. I to dlatego, że ja na finiszu czuję, jakbym się wybijał z tych nóg do góry, prostował, bliżej pępek jest celu niż nos. Także pamiętajcie, że zamach golfowy to nie jest tylko rotacja, to jest również sidebend lewo-prawo, to jest extension góra-dół i to jest rotacja w jedną i w drugą stronę. Tylko my to wszystko robimy jednocześnie, więc mamy wrażenie, że nasz pion, oś zamachu jest cały czas stabilna, głowa jest w miarę nieruchoma, nie chodzi na boki i dzięki temu uderzać będziemy dalej. Pozdrawiam serdecznie, dzięki bardzo, komentujcie, lajkujcie, szerujcie. Do zobaczenia. Na razie.